Witajcie kochani w Wielkim Poście od narzekania. To jest tydzień, w którym mówimy o narzekaniu na samych siebie i uczymy się dziękować Bogu za to, jakimi nas stworzył. I dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami takim jednym spostrzeżeniem, że osoby, które narzekają na samych siebie, często jednocześnie czują się ofiarami. Robią z siebie ofiarę, czują się poszkodowane, pokrzywdzone przez los, przez drugiego człowieka, użalają się nad sobą. I dzisiaj czytamy o tym, że kiedy pościmy, nie mamy być posępni, nie mamy przybierać wyglądu ponurego. Mamy namaścić sobie głowę i obmyć twarz. Właśnie te trudne wydarzenia można przyrównać do tego poszczenia, bo kiedy dzieje się coś złego w twoim życiu, czegoś tobie brakuje, no to właśnie pościsz od czegoś, cierpisz jakiś niedostatek i wtedy, czy zachowujesz się jak człowiek z namaszczoną głową i z obmytą twarzą, czy może właśnie przybierasz wygląd ponury tak, żeby wszyscy widzieli, że coś jest u ciebie nie tak. Tak właśnie zachowuje się ofiara. I chcę tobie dzisiaj powiedzieć, że naprawdę nie musisz już dłużej odgrywać tej roli, bo w rzeczywistości wcale nie jesteś ofiarą i niepotrzebnie nakładasz na siebie ten ciężar. Naprawdę nie musisz nikomu udowadniać, jak tobie jest źle. Nie musisz tego pokazywać na zewnątrz. Co innego jest poinformować, podzielić się z kimś, ale tutaj trzeba być bardzo czujnym i ostrożnym, żeby twoje informowanie nie przerodziło się w narzekanie. Dlatego z góry jesteśmy zachęcani do tego, że kiedy jest nam trudno, kiedy pościmy, bo czegoś nam brak, to mamy namaścić sobie głowę i obmyć twarz. Czyli mamy zadbać o siebie. To obmycie twarzy symbolizuje takie oczyszczenie się z tych wszystkich brudów, czyli ja się nie utożsamiam z problemami mojego życia. Przypomina mi się taki jeden moment, kiedy ja czułam się ofiarą i specjalnie robiłam z siebie ofiarę. Nieraz tak pewnie się czułam też w innym czasie, ale właśnie wtedy tak na dłużej weszłam w tą rolę. Chciałam w ten sposób zwrócić na siebie uwagę osoby, która mnie zraniła. Chciałam wzbudzić jej współczucie, empatię, pokazać, że źle zrobiła, ale to mnie jedynie wyniszczało i ja już teraz doskonale wiem, że nie tędy droga.
My rzeczywiście potem mieliśmy taką szczerą rozmowę, bardzo oczyszczającą, uwalniającą,
W której też usłyszałam słowo przepraszam i przebaczyłam. Natomiast to wcale nie było wtedy, kiedy byłam w roli ofiary. Jak teraz patrzę na tą historię już z perspektywy czasu, to widzę, że ta rola właściwie w niczym mi nie pomogła, a jedynie sama sobie zaszkodziłam, bo byłam zbytnio skupiona na sobie, pogrążałam się w trudnych emocjach, również pogrążałam się w nieprzebaczeniu. Więc naprawdę dzisiaj Tobie polecam, żeby zamiast patrzeć na siebie jak na ofiarę, to żeby zobaczyć w sobie zwycięzcę. I tu nie chodzi o to, żeby wynosić się nad kogoś, a żeby mieć świadomość, że Bóg zwyciężył w Tobie, codziennie zwycięża w Tobie wszystkie Twoje problemy, wszystkie Twoje słabości i tam nie ma miejsca na rolę ofiary. Tak więc myślę, dobrze będzie, jak dzisiaj właśnie pomodlimy się o tą łaskę, łaskę tego złotego środka, byśmy, Panie, jednocześnie żyli w zgodzie ze sobą, pokazywali prawdziwych siebie, nie zamiatali pod dywan problemów, nie okłamywali kogokolwiek, że jest nam dobrze, jak nie jest nam dobrze, ale żebyśmy jednocześnie nie użalali się nad sobą, nie skupiali się zbytnio na sobie, na swoich trudnych emocjach. Panie, pomóż nam dzisiaj porzucić tą rolę ofiary, bo wcale nią nie jesteśmy. Prosimy Ciebie, Panie, wyrzekamy się dzisiaj tego, bo wiemy, że to nie pochodzi od Ciebie. Ty chcesz nas widzieć z namaszczonymi głowami i obmytymi twarzami. Ty chcesz nas widzieć zadbanych, uśmiechniętych, normalnie funkcjonujących, tworzących zdrowe relacje. Panie, daj nam doświadczyć Twojej miłości, która uzdrawia. Powtórz razem ze mną: chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Be grateful i do zobaczenia już jutro.